Witajcie, szukamy sponsora, a może lepiej powiedzieć mecenasa, który pozwoli nam zrealizować niezwykłe przedsięwzięcie integracyjne. Otóż niedawno poznaliśmy dwie niezwykłe grupy seniorów. Muzyków ze spółdzielni mieszkaniowej i barwne panie, które nazwały się Kolory Ulicy. Chcemy, by swoją radością i energią podzielili się oni z podopiecznymi Domu Pomocy Społecznej w Srebrnej Górze. Po co? By pokazać, że radość nie zna wieku, że niezależnie od zdrowia czy wysokości emerytury, życie wciąż może być piękne, pełne śmiechu, tańca i muzyki.
Potrzebujemy tylko waszego wsparcia w transporcie i w drobnym poczęstunku. Resztę zrobią gorące serca naszych seniorów.
Czekamy na wasze telefony albo dajcie nam znać w wiadomości na fejsie. Zróbmy razem coś fajnego.